Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest adwokat Karolina Pilawska, wspólnik z kancelarii Pilawska Zorski Adwokaci.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani mecenas reprezentuje interesy frankowiczów i złotówkowiczów w polskich sądach, ale dzisiaj porozmawiamy o bankach, a właściwie o transakcjach nieautoryzowanych, bo oszuści sięgają po coraz bardziej wyrafinowane metody manipulacji i wyłudzania danych dostępnych do rachunków. Niestety banki nie wypełniają swoich ustawowych obowiązków i wprowadzają konsumentów w błąd. Konsumentom wciąż brakuje odpowiedniej wiedzy o tym, jak bronić się przed pułapkami oszustów, a także jakie prawa przysługują im w sytuacji, gdy dojdzie do nieautoryzowanej transakcji. Moje pierwsze pytanie, pani mecenas, to co to jest ta nieautoryzowana transakcja? Może powiemy słuchaczom.
To jest akurat dość proste do wyjaśnienia. Akurat w polskim prawie, w polskich przepisach prawa nie ma definicji nieautoryzowanej transakcji, natomiast wykładamy to trochę a contrario, czyli taka nieautoryzowana transakcja jest to transakcja, na którą płatnik, czyli przykładowo my jako klienci banku, nie wyraziliśmy zgody, tak? Czyli jeżeli ta transakcja odbywa się poza naszą zgodą, poza naszą wiedzą, wtedy mamy do czynienia de facto z czymś, co nazywamy nieautoryzowaną transakcją, tak? Czyli przykładowo padamy ofiarą kradzieży pieniędzy z rachunku bankowego, my nie wyraziliśmy na to zgody i w takiej właśnie sytuacji możemy powiedzieć, że jesteśmy ofiarą właśnie oszustów i że doszło tutaj do nieautoryzowanej transakcji, ponieważ my na nią nie wyraziliśmy zgody, nie dokonaliśmy właśnie jej autoryzacji.
Co w takim razie powinniśmy zrobić, jeżeli z naszego rachunku, bez naszej wiedzy lub zgody zniknęły pieniądze?
To przede wszystkim musimy reagować i to niezwłocznie. Bardzo często jak trafiają do mnie klienci właśnie, którzy padli ofiarą takiego procederu, to jest im najzwyczajniej w świecie wstyd, że dali się oszukać, że może nie do końca zabezpieczyli swój rachunek bankowy, czy kody dostępu, czy może w ogóle padli ofiarą oszustów, którzy działają w ten sposób, że właśnie dzwonią, podszywając się pod pracowników banku i w ten sposób też wyłudzają dostępy i dane do konta. I te osoby, które padły ofiarą takich sytuacji, bardzo często po prostu są zawstydzone, że w tak czasami błahy sposób dały się oszukać. Natomiast absolutnie nie powinno nam być z tego powodu wstyd, ponieważ tak jak pani redaktor powiedziała na początku, przestępcy sięgają po coraz bardziej wyrafinowane rozwiązania i bardzo często działają w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie tak jakby odróżnić, tak, takiego telefonu właśnie od oszusta od telefonu pracownika banku, więc tutaj musimy być bardzo, bardzo ostrożni. Natomiast jak już padniemy ofiarą takiej sytuacji, to tak jak powiedziałam, musimy działać, to znaczy my mamy obowiązek zgłosić zaistnienie takiej nieautoryzowanej transakcji do banku i mamy na to, żeby móc potem dochodzić jakichkolwiek roszczeń od banku 13 miesięcy od właśnie wykonania tej transakcji. Z jednej strony wydaje nam się, że to jest bardzo długi termin, no ale życie bywa różne, więc te 13 miesięcy tutaj mamy na to, żeby to do banku zgłosić, bo jeżeli tego nie zgłosimy, bo to jest bardzo sztywny termin, mówiąc najprościej, no to wtedy nasze roszczenia względem banku wygasną. To znaczy, że bank będzie się mógł właśnie uchylić od odpowiedzialności za taką nieautoryzowaną transakcję. Także pierwsze, co robimy, padając ofiarą takiej sytuacji, zgłaszamy to do banku i jednocześnie najlepiej zgłosić to na policję, takie zdarzenie, tak, że padliśmy ofiarą kradzieży pieniędzy z konta.
No na pewno też trzeba zastrzec kartę, zablokować rachunek płatniczy, prawda, gdy doszło do takiej sytuacji.
Tak, tak. To zdecydowanie również.
Ewentualnie zmianę danych do logowania.
Tak, to są takie, powiedzmy, podstawowe rzeczy, które musimy zmienić, więc udajemy się też do banku i zmieniamy te wszystkie dane dotyczące naszego rachunku bankowego, czy właśnie tak jak powiedziała pani redaktor, czy blokujemy kartę, czy jeżeli na przykład ukradziono nam dokument tożsamości, no to też musimy zgłosić. Taki dokument również musimy zastrzec, natomiast właśnie w kontekście odpowiedzialności banku za nieautoryzowaną transakcję, no to my bank musimy poinformować jako właśnie dostawcę usług o tym, że mamy tutaj do czynienia z nieautoryzowaną transakcją i tak jak powiedziałam, najlepiej to też zgłosić na policję, bo potem taka postawa, tak, nasza i dopełnienie tych obowiązków będzie działało na naszą korzyść, jeżeli będziemy dochodzić roszczeń właśnie od banku jako dostarczyciela takich usług.
No tak, pani mecenas, banki mają obowiązek zapewnić maksymalne bezpieczeństwo zgromadzonych przez klientów środków oraz transakcji. A przerzucanie na klientów konsekwencji złamania przez przestępców zabezpieczeń systemu bankowego przeczy założeniom leżącym u jego podstawy, bo klient, dokonując transakcji, ma uzasadnione przekonanie, że jego bank zapewni mu wysoki standard ochrony.
Tak, zgadza się.
Jest taka dyrektywa PSD2. Ona wyraźnie wskazuje, że tym standardem jest, by bank w przypadku, gdy nie stwierdzi próby wyłudzenia środków ze strony klienta, no bo to się tak może zdarzyć, automatycznie powinien zwrócić na jego konto utracone środki.
Tak, tak. Mhm. Oczywiście, tak.
Proszę mi powiedzieć wobec tego, co taki klient, który stracił te pieniądze, po prostu ma zrobić. Bo wiadomo, że bank powie, no cóż, my tu możemy. Nieraz słyszałam o takiej sytuacji.
Tak, bo tutaj też nie ma co ukrywać. Banki niechętnie dzielą się tą informacją o swojej odpowiedzialności. W ogóle w mojej ocenie to pojęcie nieautoryzowanej transakcji, jeszcze jeżeli chodzi o polskie prawodawstwo i właśnie świadomość klientów banków, jest nieznane, tak? Klienci w ogóle nie mają świadomości, że coś takiego funkcjonuje i właśnie, że w tym przypadku odpowiedzialność za taką nieautoryzowaną transakcję ponosi bank, a nie oni.
Pani mecenas, no właśnie, bo tak prawnie mówiąc, to jest to transakcja nieautoryzowana. A tu chodzi krótko mówiąc o to, że to nie my robiliśmy przelew, czyli właściciel tego konta, tylko krótko mówiąc nas okradziono, złodziej nas okradł.
Zgadza się, tak.
No i to się nazywa ta transakcja nieautoryzowana. Natomiast właśnie, jak nas ten złodziej okradł, należą nam się pieniądze od banku, bo tak wygląda prawo. I teraz jak te pieniądze z tego banku odzyskać? Bo to z tego, co ja tu zrozumiałam, to automatycznie powinno być. Jak my zgłosimy, to przelew powinien zostać dokonany natychmiast.
Tak, powinien zostać dokonany niezwłocznie, jak to mówi ustawa. Natomiast oczywistym jest, że banki się do tego nie stosują, albo co do zasady się do tego nie stosują, przynajmniej ci klienci, którzy do mnie trafiają, pieniędzy od banku nie dostali. No i niestety dochodzenie tych środków odbywa się na drodze postępowania sądowego. I właśnie wracając do poprzedniej części mojej wypowiedzi, w tym przypadku jest niezwykle ważne to, żeby ten klient zgłosił do banku w terminie 13 miesięcy to, że padł ofiarą nieautoryzowanej transakcji, żeby to zgłosił na policję, bo potem właśnie takie informacje, takie dokumenty musimy przedstawić w pozwie, tak? Bo potem odbywa się normalna sprawa cywilna, w której taki klient pozywa bank o zwrot tych środków, które zostały mu z konta skradzione. No i niestety musi przejść całą procedurę sądową, aby te środki odzyskać. Natomiast pocieszające jest to na pewno, że polscy sędziowie bardzo, bardzo często, bo tych spraw nie ma jeszcze za dużo, myślę, że w przyszłości będzie ich coraz więcej. Natomiast w tych sprawach, które były rozpoznawane, bardzo, bardzo często sędziowie stają właśnie po stronie kredytobiorcy, czy kredytobiorcy tej ofiary tej nieautoryzowanej transakcji.
Czyli tej kradzieży naszych pieniędzy z naszego konta.
Dokładnie tak, tylko W idealnym świecie bank takie pieniądze powinien klientowi oddać niezwłocznie i klient nie powinien czekać na to, aż polski sąd prawomocnie stwierdzi, że on ma rację. Natomiast rzeczywistość jest taka, że klient po prostu w sądzie cywilnym musi dochodzić swoich praw, aby takie środki od banku odzyskać. Natomiast też ważne jest to, żeby wspomnieć o tym, że jednak od banku jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jeżeli wygramy sprawę, to bank się z nami rozliczy, tak? I te pieniądze do nas wrócą. A często klienci mają taki pomysł, żeby ścigać te osoby, które rzeczywiście były tutaj tymi przestępcami, które ich oszukały, a siłą rzeczy, że znalezienie takiej osoby, szczególnie właśnie w dobie internetu i tak wyrafinowanych działań tych przestępców, jest po prostu niemożliwe, tak? Więc pocieszające jest to, że mamy tutaj bank, z którym się możemy procesować i który w przypadku korzystnego wyroku się z nami rozliczy i finalnie te pieniądze będziemy w stanie odzyskać.
Pani mecenas, bo te pieniądze to są nasze, bank powinien zwrócić, tylko że my niestety musimy iść do sądu, bo bank nie jest na tyle, no nie chcę użyć słowa uczciwy, <laughs> może nie aż tak, ale powinien to zrobić, krótko mówiąc, bez chodzenia, bez pisania pozwu i zwracania się o to do sądu, żeby sąd nam to w wyroku sądowym zasądził. Ale jest jeszcze jedna ważna sprawa, bo tak, klienci są nieświadomi, że jak nas okradną, to z banku ukradną nam nasze pieniądze, to bank musi nam te pieniądze zwrócić, oddać, wpłacić na nasze konto, bo to jest wina banku. Ale są dwie sytuacje, w których nam nie zwróci tych pieniędzy.
No przede wszystkim tutaj to, o czym gdzieś tam pani redaktor wspomniała, tak? No zdarzają się sytuacje na pewno, gdzie klient de facto umyślnie doprowadził do tego, że padł ofiarą nieuczciwej transakcji albo po prostu.
A co to znaczy? Co to znaczy to nieumyślnie? Co takiego ten klient musiałby zrobić, żeby to nazwać, że nieumyślnie to zrobił?
Może tak, jeżeli mówimy o takiej umyślności, no to jeżeli taka osoba, tak, która potem powołuje się na tą nieautoryzowaną transakcję, udostępnia osobie trzeciej właśnie, nie wiem, swój login, kartę, podaje PIN do tej karty i potem ta osoba korzysta z tych danych i wyprowadza pieniądze z rachunku bankowego, no to trudno tutaj uznać, że mamy do czynienia z nieautoryzowaną transakcją, no bo my dobrowolnie ujawniliśmy te dane, które potem zostały wykorzystane, tak? No to tutaj zachowaliśmy się w sposób taki umyślny i jak najbardziej możemy tutaj mówić o czymś takim, co się określa rażącym niedbalstwem, tak? No bo inaczej podchodzimy do sytuacji, w której właśnie ktoś do nas zadzwonił, podał się za pracownika banku i ostatnimi czasy była też taka sytuacja, w której ci przestępcy dzwonili do klientów i wyświetlał się numer realny danego banku, co też dla klientów było sytuacją taką trochę kuriozalną, no bo rzeczywiście dzwoni numer, który jest numerem banku, a na infolinii jednak pojawia się osoba, która nie jest pracownikiem banku i tu wielu moich klientów właśnie zgłaszało sytuację, że mieli do czynienia z takim przypadkiem, no ale inaczej wygląda właśnie sytuacja, jeżeli ktoś do nas dzwoni, podaje się za pracownika banku, ujawniamy różne informacje, działając w zaufaniu właśnie, że to jest pracownik banku i że te nasze dane są bezpieczne i środki na koncie są bezpieczne, a inaczej wygląda właśnie sytuacja, w której ujawniliśmy osobie trzeciej dane do naszego rachunku bankowego. No to tutaj trudno, tak jak mówię, uznać, że mamy do czynienia z nieautoryzowaną transakcją. Raczej może będzie to mało poprawne, no ale mamy do czynienia po prostu z głupotą, tak?
<laughs> To prawda. No i to, co pani powiedziała, że wystąpienie o zwrot środków po upływie 13 miesięcy od dnia tej transakcji nieautoryzowanej, no to niestety bank nam nie wypłaci tych pieniędzy, to też musimy mieć świadomość,
Tak, bank się będzie mógł tutaj właśnie zwolnić z odpowiedzialności.
ale to podejrzenie, ta sprawa, o której pani mówiła, że podejrzenie usiłowania oszustwa z naszej strony, bo bank może powziąć taką,
Tak, no i podejrzewam, że takie sytuacje również mają miejsce, tak, że ktoś wskazuje, że właśnie pada ofiarą nieautoryzowanej transakcji, a sam do końca nie ma właśnie uczciwych zamiarów, tak? I bank też siłą rzeczy próbuje się na taką okoliczność zabezpieczyć.
no tak, ale jeżeli bank podejrzewałby nas o takie oszustwo, to może nie wypłacić nam tych pieniędzy, ale pod warunkiem, że może się wstrzymać ze zwrotem tej kwoty transakcji, ale pod warunkiem, że poinformuje o tym pisemnie organy powołane do ścigania przestępstw, czyli krótko mówiąc chyba policja, tak?
Tak.
Później prokuratura.
Policję, prokuraturę, tak, no musi złożyć zawiadomienie, tak, o możliwości popełnienia przestępstwa, tak, jeżeli na przykład właśnie bank dochodzi do wniosku, że jakiś klient próbuje właśnie pod przykrywką instytucji nieautoryzowanych transakcji gdzieś tam uzyskać te środki, tak, które rzekomo zostały wyprowadzone z jego konta.
Pani mecenas, to takie pytanie, bo już wiemy, czym jest ta transakcja nieautoryzowana, czyli jak ktoś nam ukradnie pieniądze z banku, to to się nazywa ta transakcja nieautoryzowana. A czym jest autoryzacja?
Autoryzacja przede wszystkim zależy od tego, jaką umowę mamy podpisaną z danym bankiem, tak, i z jakiego produktu korzystamy w danym banku. No ale tak jak na co dzień, tak, na pewno Państwa słuchacze mają do czynienia z autoryzacją w postaci na przykład SMS-a.
Czy mają określone karty, gdzie mają piny do rachunku bankowego. No to są sposoby na dokonywanie autoryzacji. Przy większych transakcjach no to są na przykład telefony właśnie z banku, aby potwierdzić, czy aby na pewno taki przelew z naszego rachunku bankowego został zlecony, tak? A to jest to, tak jak mówię, uzależnione w dużej mierze od tego, jaką umowę podpisujemy z danym bankiem i jakie ustalamy po prostu sposoby zabezpieczeń. Natomiast najczęstszym sposobem to jest powiedzmy SMS, tak? Jeżeli robimy jakąś transakcję z rachunku takiego elektronicznego, bankowego.
No dobrze, mam jeszcze takie pytanie, czy bank może odmówić zwrotu kwoty transakcji, której nie autoryzowaliśmy, jeżeli uzna, że oszuści zdobyli dane, które uwierzytelniają tą transakcję wskutek naszego rażącego niedbalstwa?
No to tutaj już troszeczkę o tym wspomniałam, tak? To rażące niedbalstwo jest taką instytucją, powiedziałabym, w prawie bardzo ocenną. Nie ma tutaj takiego zero-jedynkowego rozwiązania i w takim przypadku każdorazowo sąd ocenia, tak? Czy dany klient rzeczywiście swoim zachowaniem tutaj spełnił wymogi tego rażącego niedbalstwa i doprowadził do tego, że jego dane zostały ujawnione i w ten sposób zostały wyprowadzone środki z konta, czy też nie, tak? No tutaj ile podejrzewam sytuacji, ile tego rodzaju przypadków, tyle może być ocen właśnie prezentowanych przez sądy, tak?
No i tutaj od razu widzimy, że może dlatego ten bank wstrzymuje się niejednokrotnie z przelaniem nam na nasze konto tych pieniędzy, które zostały nam skradzione, bo może po prostu chce ocenić sytuację. Dlaczego doszło do tego, że nam skradziono te pieniądze?
Tak jak powiedziałam, już trudno się też dziwić takiej postawie, natomiast jest wiele sytuacji takich bardzo zero-jedynkowych, gdzie jednak bank tych środków nie wypłaca klientowi i regułą jest niestety to, że klienci muszą o te swoje prawa i o te pieniądze, tak, walczyć w sądzie, no bo wtedy niezależna osoba, tak, w postaci sędziego ocenia, czy w tym przypadku była nieautoryzowana transakcja, jak do niej doszło, czy ten klient, któremu zniknęły pieniądze z konta, ujawnił te dane celowo czy niecelowo, czy właśnie wskutek rażącego niedbalstwa, czy po prostu zrobił wszystko, co należy, ale jednak padł ofiarą właśnie działalności przestępców, tak?
Pani mecenas, bo to jest też ważne, ten przepis dyrektywy PSD2, tak się to nazywa, tak?
Tak, tak.
Czy ten przepis ma wpływ na obowiązek zwrotu przez bank Kwot skradzionych z rachunków wskutek dokonania nieautoryzowanych transakcji.
Pani redaktor pyta w ogóle o zasadę zwrotu czy o terminy.
Nie, ja pytam tutaj, no bo pewnie banki to inaczej interpretują.
No, tak jakby z mojego doświadczenia wynika, że banki w przypadku tego rodzaju przypadków nie decydują się na rozliczanie z klientami i odmawiają klientom, bo to się składa w trybie głównie reklamacji, odmawiają uznania ich racji, wskazując, że no tutaj ich zdaniem nie ma nieautoryzowanej transakcji, że wszystko przebiegało zgodnie z procedurą, zgodnie z umową i na takiej zasadzie odmawiają klientom wypłaty tych środków, tak, skradzionych z konta.
Bo jest taki też przepis, taki artykuł 45 ustawy 1 i 2 ustawy o usługach płatniczych i te banki chyba to kwestionują.
No, w sensie, <laughs> jakby to powiedzieć, zawsze jest tak, że banki kwestionują wszystkie obowiązki nakładane przez prawo, które powodują powstanie ich odpowiedzialności, tak? Natomiast no, przepis jest, funkcjonuje w polskim porządku prawnym. No i wiadomo, tak, że sektor bankowy co do zasady będzie to kwestionował, tak jak kwestionuje inne produkty typu, no nie wiem, bardzo dużo spraw dotyczących kredytów frankowych jest w polskich sądach i wiele, wiele sądów wydało korzystne rozstrzygnięcia, pewnie takich rozstrzygnięć jest kilka tysięcy w Polsce, natomiast i tak sektor bankowy te rozstrzygnięcia kwestionuje, więc no podobnie jest z tym artykułem 45, który mówi o tym, że to właśnie na banku jako tej instytucji, powiedzmy, zaufania publicznego, instytucji dostarczającej te usługi jest usankcjonowany ten ciężar dowodu, tak? No bo tutaj ten ciężar jest troszeczkę odwrócony, bo zasadą jest w polskim prawie cywilnym, że jeżeli my jesteśmy powodami w sprawie, tak, czyli my składamy pozew, no to my musimy udowodnić, że mamy rację, tak, że co do zasady mamy rację, tak, i nasze roszczenie jest uzasadnione i że też mamy rację co do wysokości, tak, czyli my musimy też wykazać wysokość naszego roszczenia. Natomiast no, w przypadku nieautoryzowanych transakcji ten ciężar dowodu jest trochę odwrócony, no bo to bank musi wykazać, że nie było tej nieautoryzowanej transakcji, tylko że ta transakcja autoryzowana jednak była w sposób przewidziany umową zawartą z klientem. Także no, Zdarzają się sytuacje rzeczywiście, że ten ciężar jest odwrócony, na przykład właśnie w sporach pomiędzy konsumentem a przedsiębiorcą, no to przedsiębiorca, jeżeli podnosi zarzut, że konsument negocjował umowę, no to musi wykazać, tak, że ta umowa była negocjowana. Natomiast w tym przypadku ustawowo ten ciężar jest odwrócony. Banki mogą, tak jak pani redaktor wskazała, to kwestionować. Natomiast przepis jest jasny w tym przypadku, tak.
Przepis jest jasny, chociaż <laughs> rzeczywiście trzeba pójść do sądu, żeby odzyskać pieniądze. Długo taka sprawa trwa?
No to zależy od tego, do jakiego sądu trafia nasza sprawa, tak? Czy mówimy o sądzie, który znajduje się w większym ośrodku miejskim typu, nie wiem, Warszawa, Gdańsk, czy w mniejszym ośrodku. Wiadomo, że w tych mniejszych ośrodkach te sprawy idą zdecydowanie sprawniej, no bo po prostu jest ich dużo mniej. W większych miastach, gdzie jest więcej mieszkańców, no to siłą rzeczy procesów jest dużo więcej, tak? Natomiast to wszystko też zależy pewnie od indywidualnych uwarunkowań danego sędziego, tak? Jeden sędzia pracuje wolniej, drugi pracuje trochę szybciej, natomiast gdzieś średnio na pewno 3 lata na taki proces trzeba sobie założyć.
No to jednak długo. To długo, żeby...
No tak, ale jeżeli mamy perspektywę jednak odzyskania tych pieniędzy, no to zawsze warto poczekać, szczególnie że w procesach o zapłatę, a taki proces z nieautoryzowanych transakcji jest procesem o zapłatę, są naliczane odsetki ustawowe za czas opóźnienia od tej kwoty, której dochodzimy, tak? W tym momencie te odsetki wynoszą bodajże 12,25%, także to jest bardzo dużo, tak? Nie ma takiej lokaty na rynku, więc czasami warto poczekać.
Czyli warto i trzeba, bo można jeszcze dostać odsetki i będzie nam to wynagrodzone, tak można powiedzieć.
Tak, odsetki też pełnią taką funkcję, niejako nagrody za to, że czekamy na rozstrzygnięcie, tak, sądu przez jakiś tam czas.
Ważne jest, że banki powinny oddać, skoro nam skradziono pieniądze z banku, bank powinien oddać, zwrócić, przelać nam pieniądze na nasze konto. Pani mecenas, bardzo pani dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada była Karolina Pilawska, wspólnik z kancelarii Pilawska Zorski Adwokaci. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani redaktor.
Forum Radia Rock Parada.